Hej, z tej strony ja, Gotmanpe, witam was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na kanale NieOgramTeamTV i z góry mówię, że bardzo dziękuję mojej siostrze za pomoc przy tym materiale, bo bez niej by to wszystko nie powstało i nie wyszłoby tak ładnie, jak to teraz widzicie. Więc cóż więcej mogę powiedzieć, przejdźmy już do samej gry. Na początku trzeba ją oczywiście odpakować, ponieważ jest to produkt sprowadzany z Ameryki Północnej, więc no, wymagało to nie dość, że czekania, to wszystko zostało dosyć dobrze zapakowane, więc y, ogólnie rozpakowanie tego trwa chwilę, ale zawartość jest interesująca, a dla fanów Metal Gear Solid to prawdopodobnie kąsek naprawdę duży. Więc cóż więcej tutaj mówić. Na cały skład Legacy znajduje się, znaczy w całym tym opakowaniu z Legacy Collection znajduje się artbook oraz y, płyta z grami i zaraz wam powiem, o co chodzi. Y, Więc cóż, najpierw powiedzmy o tym artbooku, bo jest to najciekawsza rzecz. Grami się zajmiemy za chwilę, ponieważ jest to sprawa drugorzędna w tym wypadku. No i cóż mogę więcej powiedzieć o artbooku, oprócz tego, że jest ładny. Jest przede wszystkim bardzo ciekawie ułożony, jest chronologicznie ustawiony pod względem tego, kiedy wychodziły poszczególne części Metal Gear Solid i oprócz tego zostały tam dodane rzeczy, które tak naprawdę nigdy nie ujrzały światła dziennego. Niektóre plakaty reklamowe, które miały się pojawić przy premierze tych poszczególnych części Metal Gear Solid, się nie pokazały i właśnie w tym artbooku możemy je zobaczyć. Ale dobra, artbook to, że tak powiem, nie jest bardzo dużo rzecz, ale bardzo cieszy, bo jest świetnie wykonany. Ale przejdźmy do tego, co też, że tak powiem, będziemy zajmowali się najwięcej, czyli oczywiście grą, a dokładniej kilkoma grami. Dokładniej jest to chyba dziewięć części Metal Geara, ponieważ jest, składa się w ogóle na tą całą grę Metal Gear jeden, Metal Gear dwa, Metal Gear Solid jeden, Metal Gear Solid dwa oraz Metal Gear Solid trzy, wszystkie w wersji H D odświeżonej, oraz Metal Gear Solid cztery Guns of the Patriots, e, oraz Metal Gear Peace Walker i co zadziwiające, jeszcze jakaś jedna część, o której szczerze nigdy nie słyszałem. Ale powiedzmy teraz, jak to wszystko jest zapakowane. Dwie płyty Blu-ray. Trochę dużo, co nie? Ale powiem wam, że ogólnie cena tejże wersji wahała się podczas tej promocji e, trzydzieści dolarów chyba. Nie, nie trzydzieści dolarów, przepraszam was bardzo, było to sześćdziesiąt dolarów, ale uważam szczerze, że cena nie była aż tak duża, szczerze. Naprawdę nie była to bardzo wysoka cena jak za to. I ogólnie to, co się składa na tą wersję, totalnie, że tak powiem, mi pasuje i odpowiada, ponieważ dziewięć gier za sześćdziesiąt dolarów to nie jest bardzo dużo, a są to gry naprawdę świetnie wykonane i ogólnie na Metal Gear Solid, na tą całą serię przypadałoby, znaczy wypadałoby coś więcej powiedzieć, ale czas się kończy. Więc powiem wam y, wkrótce, co sądzę o tej wersji. Świetnie wykonana, na pewno dla fanów serii, nie dla takich, co zaczynają dopiero z tą serią, y, więc mi się podoba, polecam od siebie bardzo. No i cóż, do następnego materiału, trzymajcie się, cześć.